Cześć. Wtorek. O, zobaczcie, jaki lód. Właśnie na takim lodzie miałem wczoraj wypadek. Pół dnia na pogotowiu spędziłem. O, wody nalałem gołąbkom. O, przewaliłem się na takim lodzie, na żebra. Prześwietlenia, tomografy. O, Zojka już u nas z powrotem jest. Teraz mam znowu 3. Idę sobie powolutku. Leżę w łóżku, podejrzenie złamanych żeber, odbite płuca. O, pół dnia na pogotowiu w szpitalu, no mówię wam. Północy nieprzespane, już rano wstałem. Nie mogłem spać, o Jezus. Teraz leki takie godzinkę temu wziąłem, teraz jest, nie wiem, przed 10. Zjadłem, wziąłem jakieś takie mocne leki na przeciwbólowe. I tak to jest nasze życie, jakie kruche. Wczoraj jak tu przyjechałem z tego pogotowia, to była... No, nagrałem wam film, a po 10 już byłem na pogotowiu. Oje. Po 10 już byłem na pogotowiu. Szef mnie zawiózł. O, tu jest z tymi, co mówiłem, dzisiaj im dam więcej, teraz żebym już tu wieczorem nie szedł, bo póki ta tabletka działa, nie? Bo to masakra jakaś jest. Później tylko najwyżej wodę jakoś resztkami sił. Wczoraj, no mówię, jak przyjechałem z tego pogotowia, to normalnie... Co maluszku? No malutka. No nie wiem, sąsiedzi pewno pomyśleli, że jakiś nienormalny, bo skrzyczałem z bólu, jakie tu karmiłem. Taki ból. Nie życzę nikomu. Na żebra, nie? O. Ale na szczęście nie mam połamanych. Bardzo silne stuczenie, nie? Silne stuczenie. Na zdjęciu nic nie wyszło, ale lekarz się bał, że mnie tak bolało, że coś może być też z płucami i na tomograf mnie wysłał. I 2 tygodnie zwolnienia, no ale co to to? Przecież ja się nie nacieszę nawet tymi gołębiami, bo Bo ja tu i tak nie mogę chodzić prawie to. Żona była w Holandii u znajomej, co mówiłem, że poleciała, miała wrócić w środę, przylecieć, bo tam koleżance pomagała przy dziecku, bo jej się urodziło. To też wczoraj szybko w samolot. Ojej, i szwagier przywiózł ze siostrą ją i tak to wyszło wszystko. Widzicie, chodzi, chodzi człowiek, a za chwilę już może nie chodzić. Też szwagra teściu wczoraj udar miał. Ja się przewaliłem i widzicie. O, zobaczcie te mewki. Jakie ładne już stoją. Kupelki eleganckie. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie powstała. <laughs> Zobaczymy, czy ja tak powstanę. Na 2 tygodnie dostałem zwolnienie. Ale mówię, można by było posiedzieć z gołębiami, ale co tu posiedzieć, jak tu... Co chodzić przy gołębiach, jak tu nawet leżeć się nie da w łóżku. Taki ból. Ale leki silne. Wczoraj wziąłem to aż w głowie mi się kołowało, aż całe ciało zdrętwiało. O Jezu. Znajomy mówił, że najgorzej kaszlnąć. Przy moim kaszlu to możecie sobie wyobrażać, jak ja kaszlę. Tylko... <coughs> Oj, dobrze, że mi się jeszcze żarty trzymają. Młody człowiek, ale widzicie, jak to można szybko się połamać. Nie wiem, co ja będę 2 tygodnie w domu robił. Mam tych broszurek o gołębiach. O, jak klękam, też się nie schylam, tylko biorę i ten na kolanach, bo najgorzej tam na górze, bo u mnie tam nisko jest, to wiecie. No i dzisiaj z rana to już im dużo sypę, żeby wody już wczoraj nalałem resztkami sił. Mówię, ciekawe rano jak się będę czuł. No jest tragedia, ale dobrze, że te leki takie mocne. Wczoraj to mi się w głowie kręciło, zdrętwiałe całe ciało. Idź mi stąd! Zobaczcie, już znowu grasuje. Fajnie, ciepło. Można by było je poprzeglądać, co samica, co samiec, no ale niestety. Z tych wiedeńskich jeszcze tam obiecałem dwóm kolegom. I tam wczoraj pan dzwonił jeden, ale... A to blisko, ale... Jak ja mam tu przeglądać, jak ja ledwo żywy? O, Wody nalałem, wczoraj jasne się pokąpały, dzisiaj. O, gdzie ten pojemnik? Przepraszam, jak bredzę, ale te leki naprawdę mocne. To są na jakiś tych, tak jak narkotyki, nie? Na tych opioidach. Ale bez tego to najgorzej się położyć i wstać, nie? Albo usiąść. Takie uczucie, jakby wam ktoś, nie wiem, ze dwa palce w żebra, pod żebra wciskał i... O kur... O. A widzicie, jak ja tu teraz chodzę? Na kolanach. Bo nie mogę się schylić, niestety. Wszystko w środek poszło, cała pewnie spuchnięte, mówię, nie mam aż tak bardzo. Trochę jest z zewnątrz, ale to wszystko poszło w środek. Wiecie? Bardzo obtuczone. Tak to bym się śmiał, no jak się można, o Jezu, na żebra przewrócić, ale można, nogi mi uciekły. Nawet żebym stukł sobie ten, nogę, czy przypuszczam, że na rękę bym upadł, to ręka połamana. Tam 95 kilo ważę, to z całym impetem nogi mi odjechały i jeszcze taka góreczka była. O, jak to trzeba uważać. To masakra jakaś. Niestety. O kur... Brudno na dachu, pasowałoby wziąć to ładnie w szlaufa, ale nie wejdę na dach. Może bym wszedł, bo wczoraj tą wodę zabierałem, to mówię, byłem z bólu. Sąsiadka to wiedziała, co się stało, to pewno <laughs> słyszała, że mnie boli, ale... O. Na jaja się ganiają, pasowałoby je poparzyć, ale ja nie jestem w stanie. Lekarz jeszcze, mówię, na 2 tygodnie mi dał zwolnienie. Mówię, panie, na 2 tygodnie. Ja to tam biurową mam pracę przy komputerze, to za tydzień to... Ale popatrzył na mnie jak na głupiego. Pewnie ten. O Jezu. Pewnie sobie pomyślał, o człowieku, zobaczysz jutro, jak cię będzie bolało. Jakiś lek dostałem, co 2 tabletki, ale to tylko w razie bólu, nie? Mogę wziąć.
Tylko w razie bólu, nie? O, zobaczcie, ta już tu stoi. Boże, jak mnie denerwuje ten pies. Ale niestety, no. Co ja na to poradzę? Tu wody nalałem, dzisiaj już nie będę tu wchodził, raz tylko i jedzenia to im chyba starczy na dzisiaj, na cały dzień. Zaraz głupoty mogę gadać, bo to wiecie, jak narkotyki. I tak to jest. Parzą się, no grukają. Wszystko gruka. Nie wiem, muszę to... O, zobaczcie, jakiś we krwi cały. Co ci się stało? Macie cały gołąb we krwi. Wiedeński od góry. O, ma takie z tyłu. Chyba zobaczysz, wczoraj się kąpały, ale... O, zobaczcie ten. O, tam z tyłu cały... O Jezus, rękę nawet nie mogę do góry. O, widzicie? Takie... Musiało któremuś z kapcia lecieć, bo tu chyba widziałem krew. O, kropki krwi. Pewnie się pobrudził, no bo... Jemu to raczej nic tu... O, już oddychać nie można. Ale widzicie, parzą się, grukają, klepią. Fajnie by było posiedzieć, wziąć je, poparzyć. Nie wiem, pozamykać coś tam. No ale chyba nie dam rady. Idę zobaczyć tamto, czy zażarły i tym zaraz tu sypnę na dwór, to zlecą, to może się pokąpią. Nie ma tam na dworze nic. No i lodzik taki. Chwila nieuwagi. Człowiek może naprawdę sobie narobić. O, te siedzą. Chodź! Chodź tutaj! Chodź! O, Kajtkowi kupiłem takie jedzenia pełno takiego ryjka wędzonego, to on sobie tu chłodno jest to. A tym kupiłem takie wędzone te ogony z Gierzu. To można najfajniejsze kupić z Gierzu. Karma dla psa. Mamy tanie środki, te co pokupiłem. No w dobrej cenie te chłopaki mają. Fajne chłopaki. No i ten. No i co tam jeszcze, no.
Gołębi to tam może nie ma, ale mewuncia, samczyk. Czym zostało, to do wieczora zjedzą. Wentylacja pootwierana. Niech się parzą, a ta też się z którymś tu widziałem, że parzy, ta nowa, ale fajna ta blawinderka jest. Ale niestety. Mam nadzieję, że za tydzień mam iść do tego. Do ortopedy już umówione mam. Mam jeszcze przebadać, nie? Bo to wiadomo, że czy jakieś krwiaki się nie porobiły, ale mówię wam. Bezpośrednio tutaj. Jakoś na żebra. To czułem normalnie aż do granic wytrzymałości wszystko aż. W pracy za pracą tam, kurde. Się poślizgnąłem i mówię, wyjdę choinkę podlać. Taką choinkę mieliśmy ubraną w biurze w doniczce i się przewracała, bo wiatr. To mówię, wezmę wody naleję tą donicę, chociaż nie wiem czy dobrze, bo jak to zamarznie, to czy nie porozsadza, ale mówię, nie będzie się przewalało. I z tyłu woda z dachu. Lód taki jak u mnie na podwórku i widzicie, wypadek to nie trudno. No i teraz te warzywka będę im dawał. No i teraz urabiam całe wiadro. No to teraz oje, urobiłem i dopiero jutro dostaną normalne ziarno i pojutrze dostaną tego. No dobra, tym to starczy do jutra, niech wszystko zeżrą. Ej, pojutrze dostaną znowu z warzywkami na noc. Do wiaderka zakrywam deklem. No zobaczcie, co tu się dzieje. Samce ze samcami. Nie wiem, wiedeńskim tam może sypnę, bo ona tak zawsze więcej. O, pewnie ze parę dni to będę brał te tabletki. Maksymalnie dwie na dzień. Dwie na dobę. Ale to tylko jak ból duży. I te mają dużo. I nie przekraczać, nie? Jeszcze jakąś maść mi lekarz przepisał, ale 3 razy na dzień ten Lioton. O Jezus. 1000.
Schładzające okłady. Tak wczoraj, wiecie jak to jest, już z tego rozpędu, jak już wziąłem, przyjechałem z tego szpitala, to już tym pędem i dzieciakom zakupy i o, i na obiad i ten. Coś kupiłem, bo tam już nie mam aż takich małych dzieci, to sobie tam same pierogi i żona biegiem przyleciała, się też zmartwiła, kurde. Miała sobie na tydzień do koleżanki polecieć. W środę miałem na lotnisko jechać, a to już się tak stało nieciekawie. No więc widzicie, w czasie choroby dobrze, ja się bałem, bo mówię, kurde, no w sumie to z dziećmi to wiecie. Mamy tam rodzinę dużą zresztą, tak jak każdy pewnie, to by się ktoś zaopiekował przez te parę dni, ale czy obiady, czy coś do szkoły. Sąsiadka też wozi. I my sąsiadkę, ale wiecie jak to. To się... I o te gołębie, nie? Bo mówię, nie wiem co tu z tymi gołębiami teraz będzie. Ja nie wejdę po tej drabinie. Ziarno miałem umieszać, kupiłem. O, widzicie, ja to pokrywką zakrywam na noc i bajka. To już dzisiaj mnie tu nie będzie, tyle co spod tych wolierek powyciągam. O, ten widymek też ma krwi na szyi. Tylko powyciągam tą wodę. Musiało któremuś z kapcia lecieć. Tylko wodę wezmę spod tych wolierek i... O, tam co się pokąpią. Powyciągam i tyle. Później jak mi będzie ta tabletka już schodziła, to poczekam do wieczora i na wieczór no, wezmę w na noc, żeby w noc przespać, nie? A w pracy tyle pracy. O, koleżanka sama została. Dobra, nie będę was zanudzał swoimi problemami. Mam tam różnych takich tych Broszurek o gołębiach to... No co tam, będę czytał. <laughs> Będzie na to czas. O kurde. Karmienie ich to... Ja jeszcze mam dużo, to widzicie. Narka. O, żeby wam się nic nie przytrafiło, jako się ten rok zaczął pechowo. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się ciepło. Dobrze, że chociaż ciepło na dworzu, wiosna idzie. Na razie.